Chciałbym podziękować wszystkim wyborcom, którzy zagłosowali na Karola Nawrockiego i doprowadzili do tego, że jako prezydent będzie strażnikiem konstytucji, strażnikiem demokracji i osobą, która wychodzi poza partyjne interesy. Z tej mównicy chciałbym powiedzieć, że dziesięć milionów głosów na konkurenta politycznego Karola Nawrockiego, na Rafała Trzaskowskiego, to są obywatele, którym również będzie służył prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Bo tak prezydent służy Rzeczypospolitej Polskiej, jak każdy poseł i senator. Dopiero na kolejnych miejscach są przynależności partyjne, agenda polityczna. I w tej sytuacji politycznej, w której znalazła się dzisiaj Polska, czyli rząd koalicjantów, a z drugiej strony prezydent wybrany głosami opozycji. Szanowni Państwo, to jest z jednej strony ktoś powie konflikt polityczny, wojna polsko-polska, smutni ludzie przy stołach w studiach telewizyjnych, a ja powiem, że to jest święto demokracji. Ponad siedemdziesięcioprocentowa frekwencja, dojrzały naród, który nie jest jednoznaczny w swoich osądach politycznych i naród, który będzie wymagał od Polski, od Polaków, od swoich polityków tego, by wspólnie budować. Czy jest to możliwe? Ano, prezydent ma inicjatywę ustawodawczą, może wnosić projekty ustaw, przedstawiać je z tej mównicy sam, również poprzez swoich współpracowników. Z drugiej strony premier Tusk musi liczyć się z prezydentem, bo chcąc rządzić, będzie musiał liczyć na podpis pod jego budżetem. A prezydent, chcąc, żeby ustawy, które obiecywał w wyborach, które w drugiej turze zagłosowali na niego wyborcy również innych opcji politycznych niż ta macierzysta, z której był popierany jako Prawo i Sprawiedliwość, więc duży konsensus przed nami.
Pani poseł,
Mam nadzieję, że nie skończy się to wielką wojną polityczną, a być może jakąś współpracą na rzecz Polski i Polaków.
pani poseł Maria Kurowska, Prawo i Sprawiedliwość.
Bardzo dziękuję.